Witamy, pozdrawiamy z Księżego Lasu w gminie Zbrosławice. Bieg na 10 km. Tutaj już korzystamy z urokliwej gminy Zbrosławice i z pola truskawkowego. Troszkę żeśmy truskawek nazbierali, żeby dzisiaj na trasie nie zginąć. Trasa urokliwa, piękna, pola, łąki, lasy. Można było też zboczyć z trasy, nazbierać truskawek. Niektórzy korzystali. I morderczy podbieg na 10 km. Nie wiem, czyj to był pomysł, ale bardzo znakomity.
Ale ostatni kilometr <laughs> bardzo wymagający.
Blisko kościoła, cmentarza. Przy okazji zapraszamy tutaj do Księżego Lasa. Można i pozwiedzać, zjeść, wyspać się i na pewno za rok też pobiec. Jesteśmy grupą biegową Night Runners Pyskowice i zapraszamy na nasz bieg do Pyskowic 6 września na bieg mamuta.
Na bieg mamuta.
A poza tym trzeba powiedzieć, że organizatorzy mają też drugi bieg rolniczy, bieg rolnika 31 sierpnia. Tutaj niedaleko, bo w Karchowicach, w Kamieńcu właściwie pobiegniemy również 10 km. Dobra forma zaczyna się od tego, co jemy, tacy jesteśmy, tak? Czym się żywimy, czym karmimy, co czytamy, nie tylko książki, ale i ludzie, i biegi. I tą dobrą energię trzeba czerpać z talerza i z przyrody przede wszystkim. Otoczenie, zwierzęta, mieliśmy okazję na trasie i koniki zobaczyć, i krówki, i pieska. Też pomysł, że tutaj dopuszczono pieski, bieganie z pieskiem bardzo fajne, a owoce super akcja. Tylko truskawki dzisiaj dominują.
Nic wspanialszego już was dzisiaj nie spotka i nigdy z rana piękne truskawki, wspaniałe owoce. Naprawdę zapraszamy na super bieg i teraz cała sobota już będzie pozytywna.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Pychota!
Smacznego.